Rozdział 14. W pierwszej części 14 rozdziału Hobbita, czyli tam i z powrotem zatytułowanego Ogień i woda, opisane są dramatyczne wydarzenia, które miały miejsce po opuszczeniu samotnej góry przez smoka Smauga. Rozdział rozpoczyna się opisem spokojnego wieczoru w mieście na jeziorze Esgaroth, przerwanego niespodziewanie przez pojawienie się smoka. Mieszkańcy Esgaroth, widząc na niebie dziwne światła, spekulują o przyczynach tego zjawiska. Niektórzy myślą, że to król spod góry tworzy złoto, inni zaś przypuszczają, że to Smaug. Wkrótce potem miasto zostaje oświetlone przez wielki blask, który wywołuje entuzjazm wśród mieszkańców. Niemniej jeden z mężczyzn, zaniepokojony, biegnie do władców z ostrzeżeniem, że to Smaug nadciąga. Alarm jest szybko rozpowszechniany, co pozwala mieszkańcom przygotować się na atak smoka. Smaug zbliża się z niebiańską prędkością, rozświetlając niebo i jezioro. Mieszkańcy Esgaroth, choć przestraszeni, szybko reagują, napełniają naczynia wodą, uzbrajają się i niszczą most łączący miasto z lądem. Smaug, zaskoczony zniszczeniem mostu, zwraca swoją uwagę na miasto. Smok rozpoczyna atak, płoną domy i ulice, a mieszkańcy miasta desperacko próbują gasić ogień. Wśród chaosu i zniszczenia pojawia się Bard, który dodaje ducha walczącym łucznikom. Bard, potomek Giriona, władców Dali, strzela z olbrzymiego łuku, aż pozostaje mu tylko jedna strzała. W decydującym momencie do Barda przylatuje stary drozd, który informuje go o słabym punkcie Smauga. Gdy smok ponownie zbliża się do miasta, Bard wykorzystuje swoją ostatnią strzałę, trafiając smoka w jego słaby punkt, co prowadzi do śmierci bestii. Smaug spada na miasto, niszcząc je w swoich ostatnich podrygach. Mieszkańcy Esgaroth, choć uwolnieni od grozy smoka, stają przed ruinami swojego miasta. Ten rozdział ukazuje heroizm Barda i dramatyczny koniec Smauga, a także poświęcenie i odwagę mieszkańców Esgaroth w obliczu śmiertelnego niebezpieczeństwa. Jest to moment przełomowy w historii, który zmienia bieg wydarzeń i wprowadza nowe wyzwania dla bohaterów. W drugiej części rozdziału mieszkańcy Esgaroth, miasta na jeziorze, zmierzyli się z konsekwencjami niszczycielskiego ataku smoka Smauga. Po jego śmierci zgromadzili się na zachodnim wybrzeżu, drżąc z zimna i opłakując stratę miasta, mienia i domów. Bard, który zabił smoka, staje się bohaterem i jest ogłaszany królem, mimo że władca miasta stara się zachować swoją pozycję, wskazując na zasady wyboru władców w Esgaroth. Bard, mimo że zyskał szacunek i wsparcie ludzi, zachowuje pokorę. Wzywa do pracy nad odbudową miasta, a nie do gniewnych słów i zmian. Zastanawia się nad przyszłością i odbudową Dali, pamiętając o legendarnych skarbach z góry, które teraz są bezpańskie i niestrzeżone.
W międzyczasie władca Esgaroth stara się odwrócić gniew mieszkańców na Thorina i jego drużynę, obwiniając ich o sprowadzenie Smauga. Jednak Bard szybko przekonuje ludzi, że krasnoludy są raczej ofiarami niż winowajcami. Król elfów leśnych po otrzymaniu wiadomości o wydarzeniach w Esgaroth przygotowuje się do wymarszu. Otrzymuje prośbę o pomoc od Barda i decyduje się zmienić kierunek swojej armii, by udzielić wsparcia mieszkańcom zniszczonego miasta. Elfy mimo trudności szybko docierają do Esgaroth, gdzie są serdecznie przyjmowane. Planowane są dalsze działania. Kobiety, dzieci i starcy zostają nad jeziorem, a zdolni do walki mężczyźni wraz z armią elfów mają udać się pod samotną górę. Rozdział ten skupia się na reakcji społeczności na dramatyczne wydarzenia i przedstawia Barda jako postać przywódczą i rozsądną. Ukazuje także poczucie wspólnoty i solidarności w obliczu tragedii oraz ważność wsparcia i pomocy z zewnątrz. Rozdział 15. W pierwszej części 15 rozdziału zatytułowanego Chmury się zbierają, akcja skupia się na przygotowaniach krasnoludów i Bilba do obrony samotnej góry. Rozdział rozpoczyna się od obserwacji zwiększonej aktywności ptaków wokół góry, co Thorin interpretuje jako oznakę nadchodzących niebezpieczeństw. Bilbo zauważa powrót starego drozda, który wcześniej pomógł odkryć słaby punkt Smauga. Ptak ten wydaje się chcieć coś przekazać, lecz nikt z obecnych nie jest w stanie zrozumieć jego języka. Pojawia się też stary kruk, Roak, syn Karka, który mówi ludzkim językiem. Roak przekazuje informacje o śmierci Smauga i zbliżających się armiach elfów oraz ludzi z Esgaroth, którzy pragną udziału w skarbach góry. Thorin, dowiedziawszy się o zbliżających się armiach, rozkazuje wzmocnić obronę góry. Przygotowują barykady i wznoszą mur z kamieni, tworząc w ten sposób trudno dostępną twierdzę. Zostają zbudowane także szpary w murze, przez które można strzelać do nadchodzących wrogów. Krasnoludy gromadzą zapasy i uzbrojenie, przygotowując się do długiego oblężenia. Mimo to Thorin postanawia wysłać posłańców do swoich krewniaków w górach na północy, aby poprosić o wsparcie wojskowe. Rozdział ten ukazuje determinację i przygotowania krasnoludów do obrony skarbów samotnej góry. Jest to moment, w którym Thorin pokazuje swoje przywódcze umiejętności, przygotowując swoją kompanię do nadchodzącego konfliktu. W tym rozdziale widać także, jak ważne są DLA krasnoludów skarby góry, DLA, których są gotowi stawić czoła przeważającym siłom wroga. Krasnoludy pod przewodnictwem Thorina przygotowują się do obrony samotnej góry przed nadciągającymi siłami ludzi z Esgaroth i elfów.
Rozdział rozpoczyna się od sceny, w której krasnoludy obserwują zbliżający się oddział ludzi i elfów. Zostają oni zaskoczeni na widok nowo wzniesionego kamiennego muru, zablokowującego dostęp do góry. Thorin, widząc nadchodzących, wzywa ich do wyjaśnienia, dlaczego przybywają zbrojni jak na wojnę. Jego wezwanie pozostaje bez odpowiedzi, a oddział po chwili obserwacji odchodzi. W międzyczasie w obozie napastników rozbrzmiewa muzyka i śpiew, co sprawia, że krasnoludy zaczynają tęsknić za radością i wolnością poza murami góry. W odpowiedzi na muzykę elfów, krasnoludy również zaczynają grać na instrumentach znalezionych w skarbcu, choć ich muzyka ma bardziej melancholijny i wojowniczy ton. Następnie pojawia się Bard, który rozmawia z Thorinem. Wyjaśnia, że to on zabił smoka i że jest prawowitym potomkiem Giriona z Dali, a w skarbcu góry znajdują się skarby, które niegdyś należały do jego ludu. Proponuje rozmowy na temat podziału skarbów, a także wspomina o potrzebie pomocy DLA mieszkańców Esgaroth, którzy ucierpieli z powodu ataku Smauga. Thorin jednak odrzuca jego propozycję, argumentując, że skarby należą do krasnoludów i nie zgadza się na żadne rozmowy dopóty, dopóki zbrojne siły znajdują się przed bramami góry. Rozdział kończy się na scenie, w której posłowie ze Esgaroth i elfów oznajmiają oblężenie góry, żądając od Thorina wydania części skarbów. Thorin odpowiada na to strzałem w tarczę jednego z wysłanników, co potwierdza jego decyzję o obronie skarbu za wszelką cenę. Bilbo, obserwując te wydarzenia, czuje się coraz bardziej niezadowolony z sytuacji i tęskni za powrotem do domu. Ten rozdział ukazuje napięcie i konflikt między Thorinem a jego sojusznikami z wcześniejszej podróży, podkreślając skomplikowane relacje i różnice interesów między różnymi frakcjami. Thorin staje się coraz bardziej uparty i nieugięty w swoim postanowieniu zachowania skarbu DLA krasnoludów.
Witajcie słuchacze i widzowie. Jesteśmy bardzo wdzięczni za każdą chwilę, którą spędzacie z nami. Pomóżcie nam dotrzeć do większej liczby odbiorców poprzez subskrypcję i udostępnienie kanału. Wesprzyjcie naszą pracę. Zapraszamy Was do kliknięcia w link w opisie. Tam możecie postawić nam kawę jako podziękowanie za naszą pracę. Każda pomoc jest dla nas ważna i pozwala nam tworzyć jeszcze lepsze materiały. Dziękujemy za wsparcie i zapraszamy do oglądania nas.
Rozdział 16. Rozdział 16 książki Hobbit, czyli Tam i z powrotem, nosi tytuł Nocny Złodziej i opowiada o kolejnych wydarzeniach w Samotnej Górze oraz działaniach Bilba Bagginsa, mających na celu rozwiązanie konfliktu między krasnoludami a siłami zewnętrznymi. W rozdziale tym krasnoludy pod wodzą Thorina spędzają czas na układaniu i porządkowaniu skarbów ze szczególnym zainteresowaniem arcyklejnotu Thraina. Thorin jest zdecydowany zachować ten klejnot dla siebie, a jego obsesja na jego punkcie rośnie. Bilbo, który w tajemnicy posiada arcyklejnot, obawia się konsekwencji jego odkrycia i zaczyna planować, jak rozwiązać powstałą sytuację.
W międzyczasie przybywa wieść, że Dain z oddziałem ponad 500 krasnoludów spieszy na pomoc Thorinowi. Roak, stary kruk, przekazuje te informacje, jednocześnie wyrażając obawy co do możliwej bitwy i ostrzegając przed trudnościami związanymi z nadchodzącą zimą. Thorin jednak nie daje się przekonać do zmiany swojego postanowienia. Bilbo, chcąc uniknąć niepotrzebnej przemocy i rozlewu krwi, postanawia działać. W nocy, wykorzystując swoją niewidzialność dzięki magicznemu pierścieniowi, schodzi z muru i udaje się do obozu ludzi i elfów. Przeprawia się przez rzekę, co nie jest łatwe dla małego hobbita. Po drodze napotyka elfy, które go zatrzymują i przekazują królowi elfów oraz bardowi. Przedstawiając się jako Bilbo Baggins, towarzysz Thorina, Hobbit proponuje rozwiązanie konfliktu poprzez ofiarowanie arcyklejnotu w rokowaniach z Thorinem. Bilbo wyjawia swój plan bardowi i królowi elfów, prezentując im klejnot. Jego działanie jest dowodem niezwykłej odwagi i sprytu, a także troski o pokojowe rozwiązanie konfliktu. Król elfów i Bard są zaskoczeni i pod wrażeniem postępowania Bilba. Rozmawiają z nim, a Bilbo, mimo obaw o reakcję Thorina, decyduje się wrócić do góry. Spotyka Gandalfa, który pojawia się niespodziewanie i zapewnia Bilba, że jego wyprawa wkrótce się zakończy. Gandalf przekonuje Bilba, że jeszcze nie wszystko stracone i zachęca go do niezłomności. Rozdział kończy się sceną, w której Bilbo wraca do samotnej góry, pełen niepewności co do przyszłości i konsekwencji swoich działań. Jest to moment, w którym postać Bilba ukazuje swoją odwagę, spryt i gotowość do poświęcenia własnych interesów dla dobra większej grupy. Ten rozdział jest kluczowy dla rozwoju fabuły, ukazując zmianę w postawie Bilba, który staje się kluczową postacią w dążeniu do pokojowego rozwiązania konfliktu. Jednocześnie podkreśla rosnącą obsesję Thorina na punkcie skarbów i jego niechęć do jakichkolwiek ustępstw. Konflikt między tymi postawami stanowi centralny punkt tego rozdziału, prowadząc do narastającego napięcia i niepewności co do przyszłych wydarzeń.